Jest niedziela, dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące dziesiątego roku. Znajdujemy się w Brwinowie koło Warszawy na trzydziestoczterohektarowym łowisku, które wśród osób je znających nosi nazwę Rozlany. Do roku dwa tysiące trzeciego był pod opieką koła miejsko-gminnego numer dwadzieścia siedem w Brwinowie, dziś będący własnością osób prywatnych. Nie obowiązują na nim opłaty, zasady połowu, etyka. Jest jakby bezpański, gdzie każdy na nim przybywający czuje się jak u siebie. Czy tak właśnie powinno być? Obecnej sytuacji występowania zjawiska przyduchy nikomu chyba przedstawiać nie trzeba. Przyjechaliśmy, aby, jak wspomniałem, na tej trzydziestoczterohektarowej wodzie porobić kilkanaście przerębli, dając możliwość rybie tam przybywającej zaczerpnąć odrobinę powietrza. Nasze możliwości zarówno finansowe, jak i techniczne są takie, jakie są. Jednak uważam, że gdyby większa ilość wędkarzy przyłączyła się do walki z przyduchą, a temat ten dotyczy całego kraju, sytuacja zapewne nie byłaby tak drastyczna w skutkach, które w pełnej tragicznej okazałości zobaczymy, gdy puszczą już lody.